Symulujesz?
Nie, lecę.
Dzisiaj zasiądziecie przed komputerem, na którym symulujemy stanowisko kontrolera ruchu lotniczego. Kontroler ruchu lotniczego to jest taki człowiek, który musi wiedzieć wszystko na temat samolotów, które są aktualnie w powietrzu, które zamierzają wystartować i które niebawem będą przelatywać bądź przylatywać do Polski. Ten program, który tutaj widzicie, należy do grupy programów dosyć skomplikowanych. Są oczywiście znacznie prostsze. Jeden z nich, na przykład Kennedy Approach, był dostępny na komputer Commodore sześćdziesiąt cztery, był również taki odpowiednik tego programu na komputer Atari. W tej chwili y, mamy trzy takie programy na, dla komputera Amigi, ale mimo wszystko z tych wszystkich trzech ten, a mam tu na myśli program Tracon, jest zdecydowanie programem najlepszym. Spróbujmy zapoznać się, co, ten, co za pomocą tego programu możemy zrobić. Pierwszą rzeczą, która rzuca nam się w oczy po uruchomieniu programu, jest kilka opcji, które grający powinien sobie ustawić. Pomijając już swoje imię czy y, sektor, w którym chciałby pracować, y, można ustawić tutaj następujące parametry. Możecie ustalić ilość samolotów, które będą przez Was kontrolowane w określonym okresie czasu. Na przykład ustawionych piętnaście samolotów, które będą leciały w ciągu czterdziestu pięciu minut, to już jest naprawdę spory ruch i początkującym będzie bardzo trudno go obsłużyć. Dalej grający może ustawić sobie, w jakiej pogodzie odbywają się loty. Pierwsza z nich to jest pogoda taka zachmurzona, druga, w której możecie sobie ustawić pewne określone minima, że gdzieś są chmury, a gdzieś tych chmur nie ma. Dalej mamy warunki turbulencji, czyli już silne zawirowania, no i pogoda typowo burzowa, w której, jak wiadomo, żaden prawdziwy pilot ani prawdziwy kontroler nie chciałby się znaleźć. Z kolei możecie ustawić sobie również e, jak gdyby możliwości pilotów. Są, jak wiadomo, piloci, którzy bardzo dokładnie wykonują wszystkie polecenia, są również piloci, którzy na te polecenia zwracają mało uwagi i efekty tego są dosyć dziwne. Tutaj mamy w samej grze mamy trzech, trzech takich pilotów. To znaczy piloci mogą albo reagować błyskawicznie i bardzo dokładnie na wszystkie twoje polecenia, na wszystkie wasze polecenia. Mogą również reagować no, z taką średnią uwagą, a mogą się znaleźć również tacy piloci, którzy reagują od czasu do czasu. To znaczy na niektóre polecenia nie reagują w ogóle, co natychmiast przysparza zdecydowanie większą pracę kontrolerowi ruchu lotniczego. Ostatnią rzeczą, którą możemy sobie tutaj wybrać i ustawić, jest wiatr. Może on być z określonego kierunku, może mieć on określoną prędkość i wtedy po prostu przy najbardziej niekorzystnym ustawieniu, czyli przy sztormowej pogodzie, przy leniwych pilotach i przy silnym wietrze, praca kontrolera jest naprawdę bardzo ciężka.
W tej chwili mamy y, trzy samoloty, które wlatują do naszego sektora. Jeden z nich będzie lądował w Warszawie, to jest ten tutaj. O, proszę bardzo. Ja w tej chwili powiem mu, że jest już pod kontrolą radarową.
Transworld eight four one, radar contact. Skylane five two Quebec, radar contact.
To, co widzicie tutaj, to jest również możliwość przekazywania poszczególnych manewrów. Jeżeli ktoś nie pamięta, jakim klawiszem należy co zrobić, może spokojnie wykorzystać do tego myszkę podłączoną do komputera i na przykład powiemy do któregoś z samolotów, powiedzmy do T W osiemset czterdzieści jeden, żeby skręcił w prawo. To może, o, jest. Określimy mu kurs na powiedzmy dziewięćdziesiąt stopni.
Transworld eight four one, turn right heading zero nine zero.
Programy symulujące kontrolę ruchu lotniczego nie należą do najbardziej popularnych chyba nigdzie na świecie. Powód jest prosty, są po prostu bardzo wąsko wyspecjalizowane i trzeba już co nieco wiedzieć na temat samej kontroli ruchu lotniczego, żeby móc prawidłowo taki program obsłużyć. Ja ze swojej strony chciałbym Wam przybliżyć jak gdyby sprawy związane jeszcze z tą, z tąże kontrolą ruchu lotniczego i być może uda mi się dla Was załatwić w przyszłym tygodniu specjalną wizytę w Centrum Kontroli Ruchu Lotniczego i specjalnym ośrodku treningowym tegoż centrum. A na razie życzę powodzenia jako przyszłym kontrolerom ruchu lotniczego i do zobaczenia.